Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway, and in the driveway.
Raport z rejonu. Pokój numer trzy. Folia zdejmowana tutaj z tych mebli z nierdzewki. Tam mamy jeszcze wózek. E, tutaj mamy regalik. Powiem wam, że już kiedyś to w Nakupendzie przerabialiśmy. Nie jest łatwo tą folię wcale ściągnąć. Nie wiem, czemu aż tak to przyklejają, ale no jest zabawy z tym. A czas to pieniądz. A pieniądze trzeba zarabiać, żeby je wydawać. Pójdziemy na górę e, w ogóle na chwilę zobaczyć, co robią chłopaki, synowie tutaj, pani. A ja tutaj mam swoją zupkę już, bo już moja zupka na mnie czeka. Polecam. Ekran nudel, pierogi, makaronik, warzywka i do tego coś jeszcze. A ja idę na górę, bo panowie ponoć czyszczą tam dach i ponoć Bartek mówi, że dużo, dużo śmieci. O, chłopaki tam dają radę. Chyba czyszczą i mebelki. O, tutaj wszystko było zawalone. Jeszcze jakieś cegiełki. No, a tutaj właśnie będziemy robili, Staszek będzie wykonywał. Ostatnio pomierzył, chcemy tutaj zrobić taki płotek bambusowy na wysokość gdzieś tutaj tej barierki. No i tam będzie zasłonięte, będzie jakieś może magazynowe nawet. Tutaj to nie wiem, te kartony to chyba do wyrzucenia, trzeba to znieść na dół. No a dzisiaj o dziwo pochmurnie, dosyć przyjemnie, chłodno. No idziemy zobaczyć, co chłopaki tam kombinują. A chłopaki myją chyba łóżko. Także działają. Lo! <laughs> Poduszki się suszą, chłopaki myją łóżko. Jest dobrze. Dobra, ja idę jeść. I sobie zobaczę może kawałek mojego filmu, bo premiera właśnie. Yy, przed chwilą włączyłem premierę. Odcinek Mamy prąd w smarteco, także zapraszam wszystkich jeszcze raz, żeby zobaczyć sobie ten odcinek. <laughs> Wydarzenie dosyć duże. Przyjechał święty Mikołaj i przywiózł nam telewizory.
Widzę, że dwie sztuki. Zastanawialiśmy się, żeby to mocowanie tutaj w kampocie kupić, a okazuje się, że mocowania są razem w komplecie. Idzie ten Mikołaj czy nie? O, idzie. Mikołaju, Mikołaju.
O, ktoś śpiewał Happy Birthday to you. Może prezenta. Dobry.
Dziękujemy, panie prezesie. I mocowania są.
Tak się załatwia szybko. <laughs>
Dobra, porządna firma. Także telewizory do pokoju mamy. Będzie co robić. Będzie jutro zawieszanko.
Tak jest. Jak jutro? A co będziesz robił wieczorem? Możesz sobie pozawieszać.
Jest dzisiaj finał.
A to do dziesiątej dopiero, także jeszcze masz czasu.
A ja zaraz idę na trening.
A.
Także wiesz. A ja teraz dopiero w Excelach siedziałem półtora godziny, także dziękuję.
Ale mógłbyś tak zerknąć i zobaczyć, czy są, czy wszystko jest ok.
No teraz to już przyjęłeś, to już za późno.
Wyglądają kartony na nienaruszone, także.
Wenus Bar, finał Mistrzostw Świata, Argentyna, Francja, właśnie przed chwilą padła bramka na dwa dwa, także posiedzimy troszkę dłużej, na pewno o godzinkę gdzieś. A ze mną jest prezes, Paul też. A ogólnie sporo ludzi, dużo Polaków. O, zobaczcie, ile ludzi na zewnątrz. Także wczoraj był mecz o trzecie miejsce, dzisiaj jest o pierwsze, a ludzie dopisują. Idziemy do Bezosa.
Co tam?
Bezos, jak leci?
Dobrze leci. dwa dwa, fajny, fajny wynik akurat. Za chwilę będzie dogrywka.
Także szybki wywiad. Dzieje się. dwunasta dwadzieścia, my mamy już siedemnastą minutę dogrywki. dwa dwa, nic się nie zmienia. A w barze Wenus Bar Kampot cały czas głośno, gwarnie. I no może parę osób było, ale, ale ogólnie sporo ludzi na finale. A właśnie teraz Messi strzelał. Prawdopodobnie będą karne, ale bardzo ciekawe te mistrzostwa były. Obejrzałem parę meczy i muszę przyznać, że całkiem ciekawie to wyglądało. A może zaskoczę niektórych, ale najbardziej mi się podobało Maroko ze wszystkich zespołów. Naprawdę fajny młody zespół i naprawdę radzili sobie. Przeszli Hiszpanię, Portugalię, także chapeau bas. No i stało się, będziemy mieli karne. Końcówka, ci co <laughs> Ci, co yy, oglądali finał, no tu nas słabo teraz widać, nie wiem, norm-, znaczy ja w telefonie tak, tylko jest słaby obraz. W każdym razie trzy trzy karne. Czekamy, zobaczymy, jakie będą reakcje w barze. Ludzi już teraz mniej, nie doczekali do końca, no ale my jesteśmy cały czas. Ja i jest i prezes Pol. Poczekaj, Pol, bo masz wielką głowę. O, teraz. <laughs> Niestety nam się trochę przycina. Obok w barze już chyba jest koniec meczu. Ale <laughs> powoli leci. CamboLife, Kambodża, Kampot. Mamy dzisiaj poniedziałek po finale Mistrzostw Świata. A ja widzę, <clears throat> że na Riverside zaczynają ściągać yy, ogrodzenie. Co za czym idzie? Będziemy mieli piękny widok na rzekę. No i to mi się podoba. No, wczoraj, tak jak pewnie widzieliście, przyszły też telewizory do pokoi, także jutro, zacz-, dzisiaj zaczniemy montaż. Te pokoje bardziej będziemy szykować już do użytkowania. No, aczkolwiek jeszcze muszą przyjść pracownicy, posprzątać tutaj te łóżka, powycierać te mebelki. Ale cały czas do przodu coraz lepiej.
Tego takiego.
Przyłapałem go. Niszczy telewizor.
Mhm. Debil naklei tą naklejkę sobie.
A ja ostatnio słyszałem, że podobno chodzę tylko jak Adam i nagrywam, nic nie robię.
Bo tak jest.
Dziękuję. Ale wczoraj byłem na meczu, kibicowałem.
A tak byłeś chociaż.
No, także...
Zawsze coś.
No, a my się bierzemy i zawieszamy T V. I troszkę będziemy już przynajmniej dwa pokoje tak ogarniać, żeby były gotowe na wszelki wypadek. Jeszcze musimy kinkiety chyba, tak?
Mm.
Dokupić.
No wczoraj było zamknięte, nie?
No, no. Dziwnie tak ogólnie, jak święta jakby zaczęli dwa tygodnie wcześniej.
Hm.
I Bezos już się bawi.
A jak?
W każdym razie instalacja pierwszego telewizora zakończona, można powiedzieć, sukcesem. Jedyny problem to tam takie te śrubki zabezpieczające, które były w zestawie, są za grube w stosunku do otworów, prawda?
Mhm.
Spadł.
Albo są nienagwintowane otwory, też możliwe.
A... No właśnie, w każdym razie no nie szło tego na razie zabezpieczyć, ale... No ale T V jest.
Dobra, zamontowaliśmy też <clears throat> telewizorek u mnie w pokoju.
Android T V.
Android T V Bartek. Bartek mówi, że podobają mu się telewizorki, bo prawdopodobnie, bo sam zamawiał, także... Także mu się podobają. Nie no, ja próbowałem dotykać, czy jest dotykowy, ale niestety... Niestety nie. Bartek się śmiał. O. Za oknem kwiaty, dżungla. Nieźle. O! Jest i on.
Był kat.
Prezes. Jedziemy ten filmik na, na Face'a.
Ustawka. Na co?
Na Face'a.
Na twojego czy na mojego?
A potem na, na YouTube'a. Co?
Nie, nie, a na twojego face'a czy na mojego?
Na CamboLife. Także prace trwają.
Ale o co? O co chodzi właśnie?
Ocet chodzi.
O co chodzi? Dobra. Nie mam czasu.
W każdym razie, no nie no, wiecie, do roboty, jak tam ja nie chcę przeszkadzać. Chciałem tylko nakręcić, że się dzieje.
Się dzieje. Kończymy malować. Pokoje.
Pokoje, no właśnie, dobrze powiedziane, bo jeszcze jest
Pokoje. No nie no. Na razie pokoje.
masa malowania.
Obudź mnie, zanim umrę, uczyń, by mnie był ślepy.
Tutaj daliśmy, yy, znaczy na próbę duże łóżko i małe. Chociaż to małe jest jakieś takie niewiele mniejsze niż to duże. W każdym razie chyba za dwa łóżka tutaj to będzie za dużo. Muszę jeszcze w ogóle przykręcić tam trzy elementy. Ale ogólnie już to wygląda. Pokój numer cztery. Stawiamy łóżeczka, jest już lodóweczka, jest y, ta taka szafeczka odmalowane. A my jeszcze będziemy musieli powiesić ten karnisz. Yy, zaraz będę wieszał telewizor. No, tutaj łóżeczka dwa tej samej wielkości, takie nie za duże, nie za małe. Ale ten pokój czwórka jest fajny, jest naprawdę chłodny i fajnie zacieniony, także tutaj będą dwa łóżeczka stały, lodóweczka, jak mówiłem, jest. Telewizorek jeszcze. Powoli to jakoś zaczyna wyglądać.
Serię jedź.
Już jadę. Pierwszy prosto. To jest najważniejsze.
A i żeby nie było, to już było wiercone kiedyś, nie przez nas.
Tak, będziemy resztę, prawdopodobnie, przynajmniej dwa pokoje, znaczy jeden na pewno będziemy musieli nowy wiercić, bo jest tak krzywo, że...
Jeden na pewno. Że bokiem trzeba oglądać.
No, ja muszę jechać po baterię, muszę jechać, bo w ogóle mieliśmy epizod z, z myso, myszoszczurami.
Myszoszczury. Tak.
Także trutka. Co tam jeszcze było?
Łapkę i łapkę jakąś, nie? A ty miałeś
Trutka... Co?
łapkę.
No jest w nakupendzie.
Aha. Ale to Michał może jutro przywieźć.
Ale widziałem, że ją wykorzystuje.
A?
Jest w użyciu.
Wykorzystuję ją. Aj.
Bartek się dorwał do pilota i się bawi.
A jak? O, Tom i Jerry, Cocomelon, proszę.
Czyli YouTube będzie, mówisz, na T V, na T V.
Oczywiście.
A nie trzeba się ten zalogować na konto jakieś?
No nie no, trzeba zrobić jedno, jedno konto hotelowe i już, nie?
Mhm.
Google'owe. I tak trzeba maila mieć, tak, to wiesz. Zrobię jakiegoś ładnego.
Dobrze.